I trawienie za tobą nadąża.
Zacznę od pozytywnej informacji.
Będzie pogodnie.
Będą pięknie e, zaśnieżone drzewa, domy, dachy.
Proszę spojrzeć, jaki piękny obrazek. Schodzimy na ziemię i w niebo nie chcemy spoglądać.
Prognoza pogody w wydarzeniach dwadzieścia cztery. Zawsze na bieżąco.
Polki pokazały, że są na fali.
Awansowałyśmy po raz pierwszy w historii na Mistrzostwa Europy.
Tak wyglądało spojrzenie Kyliana Mbappé.
Ciekawe, czy po tym zdjęciu piłkarze będą sobie robili zdjęcia.
Sport w wydarzeniach dwadzieścia cztery. Zawsze na bieżąco.
Runął dach hali w dawnej zajezdni P K S Mławie.
Kolejny zmasowany atak Rosji na Ukrainę.
Łukasz Rzecz przyznał się do winy, trafił do aresztu.
Wydarzenia dwadzieścia cztery. Zawsze na bieżąco.